To jest siedemnaste biuro na Dolnym Śląsku, więc tej pracy jest dużo. Wynika to z tego, że jest zapotrzebowanie mieszkańców poszczególnych miast, miasteczek, powiatów na to, żeby to biuro poselskie, biuro posła było łatwo dostępne. Ja bardzo intensywnie tutaj jestem w stałym kontakcie z panem prezydentem. Realizujemy wiele projektów, projekty przede wszystkim mieszkaniowe, ale dla mnie takim kluczowym, namacalnym właściwie działaniem to było, to była rzecz, którą obiecałem podczas wyborów, czyli likwidację tej, tego toksycznego składowiska odpadów, które jest tutaj w Głogowie. Nie było to łatwe. W pierwszej, w pierwszym roku kadencji nie udało się wpisać tego składowiska na tą listę składowisk, które otrzymają środki finansowe na realizację, na usunięcie, no ale teraz już nam się to udało. To jest też oczywiście zasługa innych osób, które przy tym projekcie chodziły. Mówię tutaj o pośle Horbatowskim Łukaszu, z którym jesteśmy razem w, w Komisji Gospodarki i Rozwoju, więc ta współpraca była dobra i to jest najważniejsze, żeby również ponad podziałami politycznymi tutaj współpracować.
Faktycznie ta współpraca jest z panem posłem od samego początku. Bardzo sobie cenię też takie kwestie umawiań, spotkań z osobami z Warszawy, z, minister, z ministerstwami. Bardzo się cieszę z otwarcia tego biura. Mieszkańcy przychodzą z różnymi tematami. Oczywiście część można roz, rozwiązać na etapie samorządowym, ale to są też tematy, które dotyczą spraw krajowych, dlatego kontakt bezpośredni czy na co dzień pośredni z panem posłem poprzez biuro, poprzez asystenta społecznego na pewno przybliży mieszkańcom możliwość dostępu do informacji, czy też pomoc w załatwianiu różnych spraw.
Bardzo ważne dla nas, dla Lewicy jest to, aby górnicy pracowali w dobrych warunkach, godnych warunkach. Wiemy, że te warunki bezpieczeństwa i higieny pracy tutaj się poprawiają w K G H M-ie, ale będziemy, będziemy stali na straży tego, żeby w przyszłości żadne sytuacje związane z utratą życia tutaj nie miały miejsca. Będziemy też w stałym kontakcie, jesteśmy zresztą z zarządem K G H M-u i najbliższe inwestycje, które będą realizowane tutaj właśnie również będą realizowane w kierunkach poprawy bezpieczeństwa i higieny pracy właśnie tych pracowników pracujących na najniższych kondygnacjach, gdzie wydobywana jest miedź. Oczywiście pracujemy w tej chwili nad tym, żeby zmniejszyć podatek miedziowy i jak Państwo już wiecie doskonale, wstępne deklaracje z Ministerstwa Finansów zostały ogłoszone o tym, że Ta formuła naliczania podatku od kopalin będzie troszeczkę inna. Dzięki temu mniej więcej w ciągu roku około siedemset do osiemset milionów złotych z, z tego podatku odprowadzanego do, do budżetu państwa zostanie tutaj w regionach. Prawdopodobnie zostanie stworzony specjalny fundusz, z którego, na który te środki będą przekazywane i z, których, z którego będą realizowane inwestycje, przede wszystkim budowa nowych szybów. To jest priorytet i na to będziemy stawiali. Ale też dla Lewicy bardzo ważne jest to, żeby powstawały mieszkania na tani wynajem. To, jak Państwo wiecie, mówiliśmy o tym od wielu, wielu lat. Teraz jak przyszliśmy do rządu, to jest jeden z naszych priorytetów, na który stawiamy.
Będziemy starali się, aby biuro było czynne pierwszy, pierwszy wtorek każdego miesiąca od godziny osiemnastej do godziny dziewiętnastej. Oczywiście będą też dane kontaktowe do mnie podane, gdzie będzie można bezpośrednio się skontaktować i umówić na spotkanie. Jak to zainteresowanie biurem będzie znacznie wyższe, no to wówczas możemy przewidzieć jeszcze kolejne terminy otwarcia biura, tak żeby można było tutaj bezpośrednio przyjść i, i porozmawiać na temat problemów, na temat tych uwag, o których pan prezydent, pan poseł mówili.